Polscy przedsiębiorcy nie chcą tanich pieniędzy?
Myślę, że środki unijne chce właściwie każdy przedsiębiorca, natomiast problem polega na tym, że taki przedsiębiorca często jest i właścicielem, i prezesem, i wyłącznym decydentem. Nie ma czasu na nic. Zajmuje się codziennością, podpisuje i zwolnienia lekarskie, i przyjmuje do pracy, i jednocześnie decyduje o tym, jaką technologię należy wybrać. Czas leci, a tutaj należy usiąść, podjąć decyzję, pomyśleć strategicznie. Ci ludzie, ci przedsiębiorcy, oni na to czasu nie znajdują i przepada im każda kolejna runda, każdy najtańszy pieniądz na świecie.
Skąd biorą pieniądze, własne środki tylko?
Pożyczki bardzo często od krewnych, od znajomych, od przyjaciół, kredyt w banku, leasingi.
No to powiedzmy, jakie zalety mają te unijne pieniądze?
Płacone są z góry. Chcemy przykładowo dziesięć milionów, to pięć milionów dostaniemy po trzech miesiącach od dnia, w którym składamy dokumenty unijne. Są to pieniądze, które są już nieopodatkowane i są o charakterze bezzwrotnym. Potem należy korzystać z kolejnej transzy. W przypadku, kiedy siedemdziesiąt procent tej poprzedniej wydamy. Po dwóch do czterech miesięcy jest kolejny przelew dużych środków na specjalnie wydzielonym subkoncie.
To jest obłożone ogromną biurokracją, może tego się boją, może nie potrafią.
Myślę, że na pewno nie potrafią. Niejednokrotnie my widzimy aplikacje, nawet w dniu wczorajszym. Osoby spod Warszawy, bardzo dobry, opatentowany produkt, natomiast na sto punktów zdobył ten pan trzydzieści sześć. Nie są w stanie, w mojej ocenie, przedsiębiorcy, nie znając prawa unijnego, ani polskiego, ani wspólnotowego, napisać tych dokumentów, ale istnieją firmy, które od A do Z ciągnie klienta za uszy, wymaga wszystko w terminie i wszystko się zwykle dobrze kończy.
No ale za to trzeba zapłacić, może oszczędzają.
Wydaje mi się, że na przykład za kwotę dwudziestu tysięcy złotych pracy trzech osób przez pięć miesięcy pozyskanie dziesięciu milionów nie jest wysokim wynagrodzeniem.
A jak to wygląda w innych krajach?
W innych krajach ponoć procedury są znacząco uproszczone, ale z drugiej strony my współpracujemy na przykład w Sztokholmie ze spółką, która pozyskuje najwyżej dwieście trzydzieści tysięcy euro. Często stanowi to wyłącznie dziesięć procent wartości środków potrzebnych na inwestycje. U nas to jest siedemdziesiąt procent. Szwedzi łapią się za głowę, że takie są ogromne kwoty na nasze własne spółki.
A my z tego nie korzystamy.
W mojej ocenie nie bardzo. Polscy przedsiębiorcy zajmują się tak bieżącymi rzeczami, że te główne uciekają im na rzecz przedsiębiorców, którzy są bardziej stabilni lub globalnymi spółkami.
Te unijne pieniądze, które w tej chwili jeszcze są dostępne, już za kilka lat mogą być trudniej dostępne.
Jestem o tym przekonana. Przede wszystkim będzie nacisk na badania, na prace rozwojowe, na patenty, a tutaj jest wyraźna słabość polskich przedsiębiorstw, więc jeśli nie teraz, to może być sytuacja, że nigdy.
O co w tej chwili można wystąpić?
Na tą chwilę możemy pozyskać pieniądze na zakup maszyn, urządzeń, możemy wybudować fabrykę, możemy kupić ziemię, możemy wprowadzić nowy produkt lub nową usługę. Możemy dostać od dwóch milionów czterystu do czterdziestu milionów złotych i to netto.